Zakazany owoc czterdzieści sześć. Streszczenie odcinka, w którym Alihan dowie się, że Zeynep randkuje z Cemem. Co zrobi? Defne będzie pomagać Yildiz, a w tym czasie jej były mąż zostanie kierowcą Erima. Sprawdź, co się wydarzy. Zakazany owoc odcinek czterdzieści sześć w środę trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o godzina siedemnastej piętnaście w T V P dwa. Sprawdź program T V. W czterdziestym szóstym odcinku Zakazanego owocu Alihan dowiaduje się, że Zeynep była z Cemem na kolacji. Kemal, dzięki podstępowi Ender, zastępuje kierowcę Erima. Defne pomaga Yildiz zakończyć układ finansowy w butiku. Nowe zdjęcia z Zakazanego owocu znajdziesz w galerii. Zakazany owoc, o czym jest serial? Serial Zakazany owoc org. Yasak Elma to turecki hit z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który koncentruje się na losach dwóch sióstr. Jedna z nich, Yildiz, pragnie życia w bogactwie. Jej marzenie zaczyna się spełniać, gdy poznaje Ender, żonę bogatego biznesmena. Kobiety zawierają umowę, Yildiz ma uwieść jej męża. Łasej na pieniądze blondynce udało się jednak przechytrzyć kobietę z wyższych sfer i odbić jej męża. Ender poprzysięga zemstę. Zakazany owoc, obsada. Eda Ece jako Yildiz Yilmaz, Sevda Erginci jako Zeynep Yilmaz, Talat Bulut, Halit Argun Onur Tuna, Alihan Tasdemir Sevval Sam, Ender Argun Kıvanç Kasabali, Sinan Baris Aytaç Caner Celebi Sinan Eroglu, Hakan Kurtulus Ilber Uygar Kaboglu, Erim Argun. Tureckie seriale w polskiej telewizji. Co oglądać? Na antenie T V P można oglądać Zranione ptaki, które w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zastąpiły Elif, Przysięgę oraz Zakazany owoc, nowy serial, który zastąpił Miłość i Przeznaczenie. Tureckie seriale w Polsce można też oglądać na kanale D I Z I. W emisji między innymi Narzeczona ze Stambułu, Wieczna Miłość i Maleńkie Morderstwa.
Alihan dowiaduje się, że Zeynep była z Cemem na kolacji. Kemal, dzięki podstępowi Ender, zastępuje kierowcę Erima. Defne pomaga Yildiz zakończyć układ finansowy w butiku.